Cześć, witajcie, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie, z tej strony Matornen, a ja witam was w 14., ostatnim niestety już odcinku Plants vs Zombies Adventures. Mówiłem ostatnio, iż 13 to będzie dobry odcinek, 13 był takim dobrym odcinkiem, że wywaliło mi internet na całe praktycznie 2 tygodnie, przez co no niestety byłem odcięty od facebookowego świata PVZ. No i niestety troszeczkę straciłem czasu, nadszedł dzień 12 października, ale przed tym dniem jeszcze udało mi się nakręcić ostatni odcinek, co by to się oficjalnie z wami pożegnać. Jednakże lecimy, nie śpimy, jeszcze mamy kilka poziomów do zagrania i jeżeli nam starczy roślin, będziemy walczyć do samego końca. Oczywiście sunflowery, aszparagi, bomby wiśniowe, walnuty, ale chyba pea shooterów nie będę brał, gdyż najlepsze są na pewno Snow Pea. Oczywiście kosiareczka jeszcze się przyda, gdyż poziom dosyć prosty, właściwie proste drogi ma. Zaczynamy standardową taktyką i czekamy, co przyniosą twórcy na tych właśnie poziomach. No właśnie tak chciałem jeszcze nagrać ten ostatni odcinek i okazało się, że zaczął mi się nowy okres rozliczeniowy. Udało mi się zdobyć troszeczkę, no może pół wiadra internetów, udało się dociągnąć jeszcze te kilka leveli. Dlatego dzisiaj możecie oglądać ten film jako takie oficjalne pożegnanie. Nie znaczy to jednak, że serie Plants vs Zombies jakiekolwiek będą odkładane na półkę, gdyż już pewnie dużo osób się domyśla, że mam jeden pomysł, jeden plan, ale to na troszeczkę na później. Jeżeli coś, wyszukujcie informacji później. Ale powiem wam, że the zombies are coming. Dobra, póki co tak widzę, że mimo iż ten poziom wygląda tak ciekawie, tak fajnie, tak symetrycznie, to jest niesymetryczny, gdyż po prawej stronie widzimy, iż aszparag jest ustawiony w trzeciej linii i dopiero wtedy obsługuje jakby ten zakręt cały, tak obejmuje swoim zasięgiem, zaś po lewej troszeczkę ta droga jest krótsza, dlatego mamy tam mniej miejsca. A że z lewej mamy mniej miejsca, to więcej się roślin da ustawić po prawej stronie, dlatego też po prawej stronie będzie więcej sunflowerów. Co by to jeszcze jakiś przychód tych słoneczek był. Sunflowerów mi nie szkoda, gdyż dopiero niedawno się zorientowałem, iż sunflowerów się nie muszę bać. Nie muszę się bać korzystać z sunflowerów, gdyż sunflowery są bardzo tanie, przecież produkują się tylko jedną minutę, więc aż tak długo, aż tak nie zbiednieje na czasie, jeżeli sobie zasadzę kilka w przerwie między odcinkami. I dlatego właśnie na tym odcinku nie będzie trzech poziomów, tylko chyba tam z 5 czy z 6. Nie wiem, nie pamiętam już. Zobaczy się to w trakcie. Oczywiście ustawiłem pierwszego Snow Pea, ale niestety śnieżnogroszek nie obejmuje swoim zasięgiem całego jakby zakrętu, całego tego pobocza po lewej stronie, więc problem niestety leży w tym, iż postawiłem go źle. Musiałbym to naprawić. Po drugiej stronie też postawiłem źle, więc to się tego raczej nie naprawiłem. No cóż, takie błędy się jednakże zdarzają. Już nawet po tych 14 odcinkach i wielu godzin edytowania tych materiałów nadal nie wiem, gdzie powinienem kłaść te śnieżne groszki. Znaczy fakt faktem, że z tych śnieżnych groszków nie korzystałem jakoś bardzo długo, bo praktycznie dostaliśmy je, nie wiem, jeden odcinek temu, dwa może.
Więc za dużo się nimi nie nacieszyłem, ale za to nacieszyłem się bombą wiśniową, nacieszyłem się aszparagami, gdyż aszparagi były chyba moją ulubioną jednak rośliną z całego Plants vs Zombies Adventures, co było widać po wszystkich materiałach, gdyż naprawdę zasłużyły się dla swojej... No, aszparagi spełniły swoje zadanie i to bardzo dobrze. Przy okazji się zastanawiałem właśnie, czy nie poustawiać jakichś roślin vipowskich, ale to już zacząłem się zastanawiać po tym, jak cały odcinek nagrałem, więc by taki leżał problem, iż już niestety nie zdążyłem. Gdyż niestety są to ostatnie materiały. W chwili, w której nagrywam ten komentarz, w chwili, w której nagrywam ten komentarz, Plants vs Zombies Adventures już niestety na platformie Facebook nie ma. Platforma Facebook oficjalnie zamknęła tę grę. No i niestety trzeba się będzie przyzwyczaić do tego, że trzeba będzie sobie znaleźć jakąś nową grę do uwielbiania przez kolejny miesiąc czy dwa, albo ewentualnie półtora roku, jak to było z Plants vs Zombies Adventures. No niestety ta przerwa półtora roczna sprawiła, iż nie udało mi się dociągnąć do końca z wszystkich, już do samego końca wszystkich poziomów. No troszeczkę nad tym ubolewam, no niestety jednak taki to był los, nie miałem niestety troszeczkę warunków do nagrywania wtedy i musiałem taką przerwę wtedy zrobić. Swoją drogą tak zauważyłem ostatnio, patrząc po statystykach YouTube'a, że bardzo dużo osób wpisując Plants vs Zombies Adventures wchodzi na mój film zatytułowany tam część pierwsza. Dlatego część pierwsza otrzymała od YouTube'a przy tak oficjalne. O, nowa roślinka. Co tam mamy? Królowa śnieżnych groszków. Królowa lodowa. Przypomina się motyw z Krainy Lodu. Niestety Krainy Lodu nie oglądałem, mimo iż znam piosenkę Let It Go na pamięć. No to niestety tego filmu nie oglądałem. Może sobie kiedyś obejrzę, jak będzie jakieś na DVD czy coś takiego. Jakoś nie chciało mi się wtedy iść do kina, więc... No niestety nie znam historii Elzy i tam, i Hansa i takich tam. Dobra, kolejny poziom to standardowa taktyka, tym razem skrzyżowanie, no prawie równorzędne. Tym razem wszyscy skręcają w prawo, więc nikt się nie... Nikt... Nie, sorry, wszyscy skręcają w lewo, więc każdy musi uważać na pierwszeństwo. Na szczęście z tego co widzę jest tu ruch lewostronny, więc tak naprawdę każdy może jechać bez żadnego patrzenia na przeciwne pasy. I po raz kolejny musicie dostosować tutaj taktykę, musielibyście dostosować taktykę do warunków, czyli postawić wszystkie sunflowery po prawej stronie kosiarki. Niestety na samym dole widzimy tam jakieś kamulce na tej dolnej krawędzi Xa, dlatego tam sobie niestety sunflowerów nie postawimy, więc mamy tak naprawdę jedno pobocze z głowy. Na tym poboczu nie możemy postawić praktycznie nic. Oprócz jednego miejsca, które tam widać na samym dole, tak chyba można tam postawić jakiegoś szparaga, który obejmowałby swoim zasięgiem, albo ewentualnie jakąś bombę wiśniową, która obejmowałaby swoim zasięgiem cały poziom.
Wracając do tych tagów, właśnie zauważyłem, iż wpisując tam jakąś frazę, na przykład wpisując w YouTube'a przykładowo, no jakie to mogłyby być tak? Na przykład zagrajmy w Plants vs Zombies Adventures, tak? No już taki najprostszy. No to wtedy się akurat jakimś przypadkiem wyświetla mój film z pod tagiem oficjalne, co okazało się, że właśnie dzięki takim tagom pierwszy odcinek osiągnął około 60 tysięcy wyświetleń. To jest naprawdę dla mnie zadziwiające, ile to wyświetleń mi przyszło z tego filmu, gdyż nawet pierwszy odcinek Plants vs Zombies normalnego, czyli serii, która tak naprawdę ma najwięcej wyświetleń póki co na moim kanale, miał tylko 30 tysięcy wyświetleń. Więc naprawdę dla mnie jest troszeczkę to dziwne, no ale cóż, no kłócić się nie będę, za to jakieś tam dolarki wpadają, więc dziękuję wam bardzo za takie oglądanie. Gdyż no naprawdę zadziwiliście mnie <laughs> w swoim oglądaniem. Oczywiście no to jest też chyba film, pod którym mam najwięcej łapek w górę, czyli około prawie, prawie 200 nawet tam jest, czy tam 150. Niestety tam jest też najwięcej łapek w dół, gdyż prawie 20, więc no cóż, niestety tak bywa, że nie wszystkim da się dogodzić. No, niestety tak bywa, że niektórym się filmy nie podobają, ale to już to jest ich ocena, nie warto wyzywać, nie warto nic. Każdy ma przecież, nikt jeszcze się taki nie urodził, co by każdemu dogodził. Dobra, kolejna fala już praktycznie, czy to już jest ostatnia? Chyba tak, ostatnia. Powinienem postawić jakieś ziemniaki, ale ziemniaków niestety nie widzę tutaj. Nie postawiłem wtedy, a jednak jest jeden. Nie postawiłem też żadnych śnieżnogroszków. Nie wiem, jakoś tutaj nie widziałem za bardzo miejsca na tą roślinę, więc chyba to był błąd wybierać ją na ten poziom. Szła lepsza by była, o matko, masa tych rakiet poleciała naraz. Na szczęście jedna bomba sprawiła, iż wszystkie rakiety padły naraz. I jeszcze tylko jacyś niedobitkowie w postaci na przykład właśnie swagerów. Tutaj sobie podchodzą kawałek, tracą kolejne czapki, a szparagi się nimi zajmują i to zgrabnie. I jeszcze jedno uderzenie, jeszcze dwa i będziemy po kolejnym poziomie. Który to w ogóle był poziom? To jest na pewno... Zaraz. Ja się w ogóle pogubiłem, który to już jest świat. To jest piąty świat i poziom siódmy? Poziom ósmy? No, chyba tak. Chyba właśnie tak mi się wydaje, że poziom siódmy albo ósmy, gdyż chyba na poziomie 12 właśnie jest kolejna... Nie, 11 jest kolejna lodówka. Nieważne, zaraz sprawdzimy, jeżeli się mylę, to się poprawię. Mam nadzieję, że to jakby nie ubliży na jakości materiału. A sam. O właśnie, Killjoy Park level 7. Świat piąty, poziom siódmy, kolejne dolary i kolejny poziom, jedziemy poziom ósmy.
W sumie się zastanawiam jeszcze nad jedną rzeczą, nad czym się chciałem zastanowić. Niestety zapomniałem o tym. O, właśnie. To jest fajny poziom, gdyż jak widzimy, mamy tylko dwie drogi. Dzięki czemu możemy znowu aszparagiem jednym ogarnąć cały ten teren. No może nie jednym aszparagiem, ale na przykład mógłbym sobie wypróbować w tym momencie. Co bym sobie mógł wypróbować w tym momencie? Lodową królową? Bomby wiśniowe, czy też będą dobrym wyborem? Chyba też będą dobrym wyborem, bo bomby wiśniowe zawsze się przydadzą. Walnuty i chyba nie peashootery. Znaczy bomby wiśniowe, ziemniaki, słoneczniki. Co ja tutaj w ogóle wziąłem? Rany boskie, dlaczego ja się nie zgadzam z samym sobą? Czy to już jest schizofrenia? Czy mi jakieś głosy każą coś innego robić? No, na szczęście jednak ta sama taktyka obowiązuje i przy jednej, i przy jednej, i przy drugiej jaźni, więc nie muszę się obawiać, że ten level chyba zostanie przegrany. Jeżeli dobrze pamiętam, to w całym Plants vs Zombies Adventures przegrałem tylko chyba jeden poziom. Jeżeli się mylę, to poprawcie mnie, ale tak mi się wydaje, że tylko jeden poziom został przegrany. Poziom, w którym to nie zauważyłem, iż muszę jednak troszeczkę więcej tych sprayów klikać. Powinienem chyba postawić więcej, już od razu te wszystkie VIP roślinki, gdyż na pewno mi się one nie przydadzą. Sam nawet PopCap pisał w swoim oświadczeniu, że prosi graczy o wydanie całej waluty jakby wirtualnej w Plants vs Zombies Adventures przed właśnie 12 października, gdyż no niestety po 12 października ta właśnie gra umrze, ta gra już nie będzie dostępna, a przy okazji mogę sobie zobaczyć, jak Lodowa Królowa sobie radzi właśnie w takich warunkach. No i dlatego właśnie powinienem postawić więcej tych VIP roślin, zobaczyć, jak one działają, czy naprawdę są takie mocne, czy naprawdę są takie potężne. Na pewno nie bym ich nie kupywał, bo nie mam za co, gdyż rubiny są tutaj strasznie drogie i też bym nie radził. Udało się nam przejść praktycznie przez cały ten okres gry systemem free to play, czyli bez wydawania żadnych, dosłownie żadnych pieniążków, oprócz pieniążków zdobywanych w grze, które to można zdobyć tylko i wyłącznie udziałem swoim, nie żadnym udziałem kart kredytowych czy jakichś innych środków płatniczych. Przy okazji tak też zauważyłem dopiero teraz, w ostatnim odcinku, co jest ciekawe, że dopiero teraz jakieś zauważenia, jakieś spostrzeżenia mam, iż wszystkie roślinki VIP-owe, mimo iż mamy ograniczenie tam chyba do iluś tam na poziom, bo chyba nie może być więcej niż 3 z tego co pamiętam, to one nie kosztują w ogóle nic słońca. I dlatego to jest straszna przewaga przed graczami normalnymi, gdyż nie dość, że są potężne, nie dość, że są mocne, to jeszcze koszty są praktycznie za darmo. Jedyną rzeczą, która te rośliny powstrzymuje przed natychmiastowym zasadzeniem, jest tylko ich cooldown, czyli okres, w którym się refreshują, nie, jak to ładnie powiedzieć po polsku, odnawiają, Wytrącają nasiona nowe, no nie wiem, jak to powiedzieć, no. Słowo refresh jakoś tak nigdy mi nie wchodziło w rejestr. Czy inne tam takie typowe coś. No widzimy ostatnie fale, takie fale bardzo symetryczne są. W ogóle jaka tu piękna symetria jest. Ciekawe mnie, czy gra też pokaże, że obaj zginęli razem, bo to wygląda tak, jakby ginęli dosłownie tak samo, bo ustawiłem taką samą strategię symetryczną według osi X. Niestety jednak ten na górze padł o 1 milisekundę później, nie wiem, jak to było rozstrzygane. No i symetria nie udała się. Krzyżyk niestety tutaj nie dopomógł. No ale cóż zrobić. Fajnie było przynajmniej zobaczyć taką piękną symetrię, która to jest symetryczna w całej swojej symetryczności. Niestety skończyły mi się troszeczkę sunflowery, więc po chwili, za chwilę wracam do Was z nowym pakiecikiem roślinek. I tym samym wracamy, idziemy na kolejne poziomy. Mam już cały arsenał dostępny przez tą krótką chwilę, przez to jedno machnięcie mieczem udało mi się odrobić cały arsenał, kolejne rośliny mam. No właściwie nie cały arsenał, nie ma wszystkich roślin, gdyż na przykład bomb wiśniowych, które się produkują chyba 6 godzin. No niestety nie udało mi się wyhodować, biorąc pod uwagę, że te bomby wiśniowe się musiałyby się wyhodować jakieś 15 minut, żebym je jeszcze wsadził do tego odcinka. Na szczęście jednak w poprzednich poziomach nie użyliśmy dosłownie wszystkiego, dlatego jeszcze teraz mogę sobie spokojnie poużywać tych roślin, które mi jeszcze zostały. Jak to mówię, do ostatniej kropli tego, co tam płynie do ostatniej kropli wody, która płynie w żyłach wszystkich roślin, będziemy walczyć. Ten poziom jest naprawdę strasznie dziwny. Jak zobaczyłem, popatrzyłem sobie takie, co tu kurwa chodzi? Co to się dzieje? No dlaczego to jest takie dziwne? Też popatrzcie, tu jest 5 krótkich ścieżek, z których to 3 miejsca, że tak powiem mózgowe, 3 miejsca wygranej zombie są tuż koło dwóch grobów. Ale że nie, oczywiście zombie są głupie, to muszą iść prosto. Jednakże tej drogi za długiej nie mają, więc trzeba też uważać, żeby nie było, że ludzie się zaczną mówić, że oho, ho, ho, zombie są głupie, wygramy na pewno. No, na pewno na tym poziomie sporo aszparagów by się przydało, gdyż aszparag tutaj wszystkie linie chyba... Z tego co mi się wydaje, to wszystkie linie chyba obsługuje. Znaczy, aszparag, tak, aszparag postawiony właśnie koło środkowej drogi obejmuje swoim zasięgiem wszystkie możliwe ścieżki, więc nie musimy się martwić, że coś innego będzie nam potrzebne. Poza tym zobaczcie, jakie te aszparagi mają zgranie. One wszystkie razem grają, one grają jednakowo, które po prostu, kiedy tylko pojawia się zombie, one jak wieżyczki strzelnicze wszystkie namierzają tylko jeden cel i eliminują go w pół sekundy. No popatrzcie po prostu, jak to pięknie wygląda, jak one pięknie działają.
No proszę bardzo. Jak typowe wieżyczki, które to nie będą ustępować w swoim działaniu, jakby zaprogramowane. Udało im się obronić nas w tym odcinku. No może jeszcze nie udało się, bo jeszcze ostatnia fala przychodzi. No i chyba jednak parę to kosiarek będzie musiało zginąć z tego, co mi się wydaje. Gdyż jednak to jest tylko 5 roślin, a nie 50, a nie 500. Na szczęście jednak wystarczy, że obrócą się wszystkie w kierunku jednego zombie i już ten zombie jest w takiej złej sytuacji, że no nie da rady, no po prostu, no nie przejdziesz, no you shall not pass. Niestety jednak zombie, które płyną sobie rakietką, znaczy lecą sobie rakietką, trochę będą utrapieni, gdyż nie mam jeszcze postawionych wszędzie groszkostrzelców, więc nie ma takiej możliwości, żeby wszystkim dogodzić. Niestety nie udało mi się wszystkich kosiarek odratować, no ale przecież no, to nie o to chodzi, żeby tam jakoś kosiarki sobie marnować. Mam jeszcze refile kosiarek, faceplant, wygrana, kolejny poziom zaliczony, kolejny i kolejny argument, dlaczego aszparagi są najlepszą jednostką strzelającą w grze. Artyleria jest najważniejsze, pamiętajcie, snajperstwo i wszystko and shit. Dobra, Awesome, poziom 9 pokonany, jedziemy dalej. Mam nadzieję, że znowu będę miał kolejne aszparagi do wydania, że kolejne aszparagi będą mogły pokazać swoją finezję w snajperstwie. Już tak mówię o tych aszparagach, mówię o tych aszparagach, a przecież są jeszcze inne rośliny, które by się przydały. No ale przecież nie będę jakby się rozczłonkowywał na jakieś malutkie strategie. Jedna jest strategia, jedyna słuszna, jedyna strategia, która ma znaczenie, czyli snajperstwo. Jak najdalej. Jak najdalej od przeciwnika i trzeba go bić z dużej odległości. Swoją drogą tak się zastanawiałem, co ja mógłbym zrobić po skończeniu tej serii, gdyż no szczerze powiedzcie, no Fallouta ogląda mało osób, no może nie aż tak mało, gdyż są to jednak wyświetlenia, jeżeli mamy tutaj widzów Fallouta i Plants vs. Zombies jednocześnie, to bardzo dziękuję za oglądanie tamtej serii, gdyż też ostatnio się nawet format tej serii zmienił troszeczkę, zacząłem siedzieć nad montażem, no ale jednak musiałbym sobie znaleźć coś innego do roboty. I na przykład tak się zastanawiałem nad kilkoma pomysłami, na pewno się zastanawiam, już oczywiście powiem. Zastanawiam się, czy nie zrobić Plants vs. Zombies dwójki, gdyż już w samych wiadomościach i komentarzach ludzie się pytają, czy będzie to PvZ2, czy będzie PvZ2. Ja im mówię, że nie wiem, ja tak daję takie sygnały, które prawdopodobnie wszyscy już rozstrzygnęli, że wiedzą, że będzie Plants vs. Zombies 2. No ale jednak dopiero teraz to potwierdzam, że udało mi się już ściągnąć takie oprogramowanie, które by mi pozwalało na nagrywanie tej gry. Nie mam jeszcze jednak całkowitej pewności co do jej płynności, więc może się zrobić tak, że niestety mój komputer będzie za słaby na nagrywanie niektórych poziomów, a to będzie troszeczkę niefajne.
No ale wiecie, no nie zobaczę, jeżeli nie spróbuję. Może postaram się nagrać jakiś odcinek może już na przyszły tydzień. Póki co jednak niestety jeszcze będziecie musieli się zadowolić ostatnim odcinkiem Plants vs Zombies, jakimś Hearthstone'em i może troszeczkę, i może jakąś ilością Fallouta. Przy okazji jeszcze tak się zastanawiałem nad troszeczkę powrotem przeglądu flaszówek. No już nie powinienem może właśnie w filmach z serii Plants vs Zombies mówić o innych seriach, gdyż to jest takie mało profesjonalne. Gdyż powinienem komentować, co się dzieje w grze. No ale że niestety jest to ostatni odcinek, to już wszystko, co chciałem powiedzieć, zostało chyba powiedziane. I jedyne, co mogę powiedzieć, to bomba, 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 musi być bomba! Za chwilę będzie eksplozja. Je, pragnienia wybuchnie bomba. O, i takie tam inne przyśpiewki z serwerów CS-a. Tururu, turu, tu, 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 tu. Właśnie, zastanawiałem się, już dokończę to, co chciałem powiedzieć. Zastanawiałem się nad powrotem przeglądu flaszówek, ale w troszeczkę innej formie. Jeżeli ludzie pamiętają, kiedyś jak jeszcze nagrywałem dawno, dawno temu, miałem taki dziwny pomysł, żeby to grać w gry przeglądarkowe, które tam można znaleźć na serwisie Kongregate. No niestety pomysł ten skończył się po chyba dwóch odcinkach czy trzech. Udało mi się nagrać 3 gry, jednakże potem jakby straciłem motywację, gdyż to troszeczkę średnio wychodziło. I tym razem chciałbym to zrobić troszeczkę w innym formacie, mianowicie żebym tak naprawdę przykładowo przedstawiał 5 gier tygodniowo, czy coś takiego. Gry te byłyby na przykład wybierane przez widzów, czy przeze mnie, czy tam co 5 odcinków byłaby jakiś odcinek specjalny, na przykład o serii Swords and Sandals, czy jak to się tam nazywało. No ale no póki co jeszcze jest to pomysł w fazie realizacji. A niestety ostatni odcinek Plants vs Zombies chyba już widzicie, że dobiega końca. No niestety z tym się trzeba też będzie pożegnać później. Dobra, zobaczmy co tam, jaka tam idzie ostatnia fala. Ostatnia fala z tego co widzę, no jeszcze nie ostatnia fala, no bo jeszcze będzie chyba jeden czy dwa poziomy, gdyż chcę jednak dojść do tej lodówki. Z tego co widzę, no nie jest to jakaś wielka fala, to jest mniej więcej zlepek tego, co widzieliśmy poprzednio. Nie ma tu jakichś tematycznych fal, że na przykład sami doktorkowie przychodzą, czy sami słagozombie też przychodzą. Wszystko idzie razem. A jedyne co my możemy robić, to zbierać kolejne słońca, stawiać kolejne ziemniaki, powinienem chyba powstawić jeszcze. No jest jeden ziemniaczek. I jeszcze czekać, aż się załaduje bomba wiśniowa. Niestety bomba wiśniowa się chyba nie załaduje. No smutne to jest niestety, gdyż wszyscy chyba zaraz padną. Chociaż ile tam jeszcze sekund zostało? Jest 10, 15? No może jeszcze się uda zrobić taki fajny wybuch. No zobaczmy, zobaczmy, liczmy, liczmy. Może ktoś tam liczy, ktoś tam już widzi. Ja niestety nie widzę. I jedyne co mogę zobaczyć to to jest jednak bomba wiśniowa i BUM! Time to leave. Czas wyjść, czas liść. Czas, żebym dał wam wszystkim zombiakom z liścia i żeby sobie poszli. Wygrałeś! Kolejny poziom jest za nami. Kolejny poziom, który prowadzi nas ku wiktorii, ku zwycięstwa, żeby nasi żołnierze mogli udać się do tej swojej Walhalli.
Czyli i żeby ich ciała nie poszły na kompost. Dobra, level 10 jest awesome. 11 lodóweczka. Mam jeszcze przy okazji 3 sunflowery do... Nie, sorry, 3 szparagi do zebrania, już tak do równego rachunku posadziłem sobie jeszcze 3. Co bym to jeszcze mógł 5 wykorzystać w kolejnym odcinku. Widzę na drugim ekranie, że mi się kończy odwirusowywanie, więc będzie pięknie. Dobra, ciekawe, ciekawe, mamy tutaj skrzyżowanie, znowu będę się będę znowu gadał o prawie jazdy. Mam tutaj skrzyżowanie dróg podporządkowanych, no dobra, nie będę gadał. Najważniejsze jest to, że mamy standardową strategię, bo jak wiadomo, strategia, którą wam tutaj przedstawiam, według mnie jest chyba taka, no, najbardziej optymalna, gdyż zawiera wszystko, co potrzeba. I zasięg, i spowolnienie przeciwników, i obronę, i nagłe wyratowanie jakby sytuacji. Już no zobaczcie, mam aż 5 miejsc na roślinkę, tak? Więc mogę sobie wybrać dosłownie co chcę i dlatego nie muszę się ograniczać. No może, no nie wiem, no może chciałbym mieć 6, ale żeby mieć 6, po prostu musiałbym znowu kolejne 20 poziomów pokonać jakichś tam innych poziomów. No i proszę bardzo, 5 miejsc informuje nas, że mamy miejsce na sunflowery, bo oczywiście muszą być sunflowery, to jest to, co musi być w każdym odcinku. Powinna w ogóle chyba być opcja taka, że w sumie w Plants vs. Zombies Adventures powinna być opcja, też w ostatnim odcinku dopiero to mówię, ale powinna być opcja zachowania sobie ustawienia z poprzedniego poziomu. Gdyż jeżeli ktoś sobie wymyśli właśnie taką taktykę jak ja teraz, którą wam wszystkim pokazuję, no to ta taktyka najpewniej będzie mu towarzyszyła jeszcze przez długi, długi czas i dopóki nie trafi na tak zwaną ścianę, przez którą nie będzie mógł przejść, no to będzie z tej taktyki korzystał jeszcze bardzo, bardzo, bardzo długo. Przydałoby się postawić pierwszych groszków, znaczy tych zamrażających, co by byłoby prościej, poszłoby nam, naszym żołnierzom z tym doktorem. Niestety ten doktor dopiero teraz puścił swoją rakietę, poleciała sobie w siną dal, gdzieś tam w kierunku Londynu. A ziemniak troszeczkę oberwał. No niestety takie moje zamiłowanie do szparagów tutaj wirtualnych, bo rzeczywistych szparagów nie cierpię. Nie lubię jakichś żadnych potraw, w których są szparagi. Ale zamiłowanie tutaj właśnie do ich dużego zasięgu, no ukazuje, że naprawdę lubię ten rodzaj snajperskiej rośliny. I to oczywiście dało się we znaki wiele, wiele, wiele razy. Już kończą mi się tematy, więc będę się powtarzał chyba. Tak swoją drogą się właśnie zastanawiałem, czy dało się naprawdę, czy dało się w tych wszystkich odcinkach zauważyć lekką zmianę rozdzielczości i zmianę kręcenia. Gdyż widzicie, pierwszy odcinek Plants vs. Zombies Adventures i chyba drugi, trzeci, czwarty też, nagrywałem w przekonaniu, że nie ma takiej opcji jak full screen, dlatego dawałem moją nagrywarkę, mój program do nagrywania akurat na dany element pulpitu, znaczy na dany element jakby ekranu i wtedy jakby wszystko, co się zawierało, to było Plants vs. Zombies Adventures. Problem jednakże leżał w tym, iż jeżeli przypadkowo kliknąłem Ctrl czy jakieś tam inne skróty klawiszowe, to się gra mogła rozwalić i musiałem znowu potem korygować.
Albo na przykład przewinięcie scrollem myszy, czy kliknięcie prawym przyciskiem myszy. Wszystko sprawiało, iż gra szła się pieprzyć. Niestety rozdzielczość była już potem zła. Niestety nie mogłem już nic z tym zrobić, więc odcinek szedł do wyrzucenia, musiałem zaczynać to od nowa. No i ogółem rzecz biorąc, kilka razy było tak, że niestety jakiegoś questa nie pokazałem, gdyż się skończył poza nagraniem, ja zapomniałem tego nagrać, szczególnie w ostatnich odcinkach to było mocno do zauważenia, że rozpocząłem questa i w kolejnym odcinku już był skończony, mimo iż nie pokazałem żadnego dialogu, nie pokazałem, co się działo. No i przy okazji jeszcze podsumowując, dało się zobaczyć, że w pewnych miejscach były ścinki. No niestety jednak Plants vs. Zombies, z tego co widziałem, sama aplikacja razem z przeglądarką Chrome, sama aplikacja zużywa według mnie więcej pamięci niż całe Fallout New Vegas, w które gram. Więc to naprawdę dla mnie jest komiczne, że gra, która jest w przeglądarce, naprawdę może aż tak mi mulić kompa. No ale to też było widać, więc no niestety nic się z tym nie zrobi. W samego na przykład Fallouta gram na najniższych detalach, no niestety jeszcze trochę będę musiał poczekać, zanim sobie sprzęt ulepszę do jakichś normalnych warunków. Ale póki co widzę, że kolejne zastępy przeciwników padają. No i z tego co widzę, to już jest chyba kompost. Skompostowani zostali. Ostatnia główka odpadło, ostatni żołnierze idą do piachu. Niestety już nie udało mi się wyczerpać szalonej bomby wiśniowej. No i przychodzi ten czas taki niezręczny, w którym będę musiał powiedzieć wam cześć. Dobra, awesome. Zobaczmy, co jeszcze dostaliśmy z tej paczuszki, z tej lodóweczki. Lodówka ukazuje nam, iż dostaliśmy z niej coś specjalnego? Nie, tylko $400. Wróćmy więc do miasta, żebym mógł się z wami pożegnać i to tak oficjalnie. Tutaj właśnie wszystko się zaczęło. Tutaj 14 odcinków temu Dave dał nam pierwszą roślinę, której mogliśmy użyć do obrony przed zombiakami, której mogliśmy użyć do odzyskania kolejnych jego bezwartościowych rzeczy, której mogliśmy użyć do odkrywania kolejnych parcel. Niestety już każdy z tych domków zostanie nieodkryty na moim Plants vs. Zombies. Niestety żadna z tych roślin, która jest zacieniowana, nie zostanie odkryta, więc dlatego niestety muszę się z wami pożegnać. Pożegnam się z wami razem z wszystkimi roślinkami, które właśnie tutaj postanowiłem zgromadzić. Każdy z nich mówi do was takie soczyste papa. Jeszcze postawię królową lodu, która może będzie troszeczkę mniej ruchliwa, gdyż niestety już nie ma na nią miejsca. Jest ograniczenie do dwóch vipowskich roślin na parcelę. Wszystkie te roślinki wyglądają bardzo słodziutko i chciałem wam powiedzieć takie dziękuję wam wszystkim za oglądanie każdego z 14 odcinków. To była wielka frajda renderować je, nakręcić, a potem czytać wasze komentarze, czy tam patrzeć, ile dostaję za to łapę w górę. Mam nadzieję, że wam się podobała cała seria. Jeżeli chcecie więcej materiałów z Plants vs. Zombies, to napiszcie, czy chcecie Plants vs. Zombies 2, czy nie. Dziękuję wam wszystkim bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych materiałach, w innych seriach. Żegna się z wami generał kapitan Matornen, który to poprowadził kolejną armię do zwycięskiego boju. Trzymajcie się, do zobaczenia.
Powodzenia z waszymi potyczkami z zombiakami. Cześć!